Dobra, będzie na YouTube'a.
Cel
To do YouTube'a idzie.
Ile ci to zajęło?
Co?
Ile ci to zajęło?
Nie wiem, czekaj, zobaczę w sumie. Mam w tej grze 6 minut.
O, dobra. Da się wejść z zagadki.
Mogę już ją odinstalować.
Nie no. Odinstalować.
Nie no, alpaka jest taka?
B.
Kurwa, no nie wiem.
Nie no.
Dobra, Wilman ogólnie to jest MOTPRL.
Przez to, że z 20 albo 30 tysięcy osób wbiło na
Okej.
OTP AFK. Nie wiem, czemu jest tylko 99 miejsc na kanale? Nie starczy.
Your worst decisions will haunt you.
To mało ich.
No normalnie.
Cristiano Ronaldo.
Jak na serwerze jest 109 osób na pewno, kurwa.
No to właśnie dołączy 99 i co? I 8 osób to będzie nie mogło dołączyć.
To co, Samirel?
Samirel? No myślę, że tak.
To jest dobry do rel. MF by była dobra, ale MF to szmula już często.
Powinien oddać widzów dla Mandzia.
Plus damage.
Nie no, 25% mniej niż GBS.
Co ma splash damage na bocie?
Nie no, ja mam 30, ale bambiki.
Myślisz, że Kindred?
Ale bambol.
PMA dostał 25%.
Flash.
Nie mogę.
Nie no, że Xayah? Ty.
Bierz tam relkę albo Rakana. Chcesz.
Relka albo Rakan, ty to kurwa ciężko będzie ci powiem.
O, Zedzi, ale się chcę.
Ezreal. Ty to kurwa, Relką może być ciężko. Ty to wiosło.
Bierz ją.
Bo ja chciałem dużo. Dobra, Rel.
Nothing gets.
Ej, chłopaki, tylko mogę mieć do was jedną prośbę, bo ja bym chciał oczywiście to jednak wrzucić na YouTube'a, jakbyście mogli ograniczać N-word do jak najmniejszego minimum, dzięki.
No.
No to kurwa pierdolę, nie ma żadnego czarnu.
A po co chcesz to wrzucać na YouTube'a?
Nie wiem, bo może nie było tam nic dłuższego niż 5 minut od, nie wiem, co najmniej 2 miesięcy.
Ja na swoim kanale nie mam nic. A ty już nagrywasz?
No, w ogóle od momentu.
To się zmutuję.
Ja jebie.
A
No już przeknął.
To nagrywam od samego początku.
Ty w ogóle tutaj każdy ma skinów oprócz supportów, nie?
Boże, jakie bambiki. Nie mogę.
No, beka z supportu.
Ja pierdolę, utka już ryj, naprawdę.
Nie no, trzeba zwynikować grę, bo nie ma skinów wszyscy.
Ubaw nam do dziś. Tego typu.
Nie, zobaczcie, jak nazywa się ich Mordekaiser.
Ludzisz.
Na bombastic.
This little girl is about to crush some heads.
Mister Momencik.
Just hurt me enough and I'll split your head open.
Nie no, i się wstydziłbyś się
All right.
Ich...
grać postacią nie mając skina.
Patrz, ich Viego nazywa się Czoku, ich Mordekaiser nazywa się Cute Matiś UW, a Ezreal nazywa się
Ja mam pingu.
Dzisiaj
Mrozi Xlol. Co?
nie masz prawa grać postacią, jak nie masz na 7. Co?
Bone shatter and blood.
Ty, dobra, to teraz duży mózgu, weź ty mi zaimponuj, jak niby mam wbić siódemkę na postaci, skoro nie mam prawa nią grać. Powiedz mi, pieprzony, pustowany diamencie, jak mam według ciebie to zrobić?
Minions.
No, korzystając z mojej wiedzy, 2000 godzin na Lidze Legend, to siódemkę się robi tak, że wbijasz eskę.
Myśli.
No, tylko żeby zrobić kurwa eskę, to musisz grać postacią.
<laughs> Nie wydałem, błe, błe.
Nie pytałem.
Noxus, the Black Lotus, Everyone.
Ale mrozi, ale mrozi. Daj dobić. Dzięki.
Ja
Nie da się grać.
nie chcę się na ZPC zagrać.
To 10 pajków pełne.
Chcesz jak skontrować Zeda?
4.
Ale się dobiją.
Dobra, wchodzę z tą. Back for Blood. Jakieś frajery grają same.
Nie już trafiłem. Nie no, masz.
Dobra, ja dostaję od niego 7, 90 z autoataka, no platingu doceniam.
Black Rose may have done this to me, but Noxus knew.
A ile byś chciał dostać? 1000?
Nie, ale na drugim levelu 90 z autoataka to jest lekka przesada, ci powiem.
Ja zadaję 75.
Ty no, ale nie na bomb platingu.
Nie pytałem.
Hope you brought an army.
Nie pytałem, ble.
Nie.
Ja pier...
Momento. <laughs> A.
I'd rather break rules than people.
Jaki mad.
Like me.
Czegoś. Chilla.
O. O, jeszcze przyjdzie lepszy dżungler.
Watch my back?
No i super.
Co super, ja się nie poddaję. O, 50 OPT wstaje.
Don't let anyone in. Never let anyone in.
Merk wstaje, please. Ajaja. Patrz, co się stanie za 2 sekundy. Nic.
Co?
Chyba umrę.
No, a oni już tego wrócili, a Ezreal ma power spike'a.
Patrz, wykurwiam się. Kurwa. Ty no 150 wali!
Rose ripped the magic out of
No.
A, no tak.
my twin and put it into me.
A, zapomniałem, on ma parę spajka na 700.
Mówiłem, że on ma power spike'a.
Ale super champion. Generalnie.
The helpless fight, the hardened live.
No musi być jakiś broken.
Nie, Z ma czelność coś pisać. Z ma czelność coś pisać. Gracz Zeda. On ma czelność coś pisać. A ty jesteś do... Ale ty jesteś dobry!
Bo tu copy jest.
Ja, albo ja tego na kliku nie mogę użyć, zapomniałem, że zepsuć nic ten item.
You have saved you.
Z czego ją zabiłem? Arpa.
Nie wiem.
Żeby nie...
Here we are.
Aha, dobra, bo to ogólnie daje... Trusaj.
I don't move for anyone.
Tutaj.
O, dziękuję. Jakbyś nie dał tego debuffa na armora, to... Przestań walczyć!
<laughs> Nie, ale przypomniał mi się taki gif z klaszczącym kotem i napisem Epiko.
O tak. Nie, mi się przypomniał taki gif z kotem gryzącym butelkę i tam było napisane S, D, F, G, S, F, F, R.
I survived the academy. My instructors didn't.
Jeszcze coś mądrego powiesz?
Jebać Disa?
Ja pierdolę. No to rzeczywiście, kurwa, dobry przekaz leci.
Ale to było mądre.
Ty co? Dlaczego Co?
Co?
Ej, Ezreal tankował agro po tym, jak dostałem od niego W.
Unbreakable.
S. No bo
Ale samo W, on tylko na mnie skastował W.
No ja wiem. Ja się tak się zastanawiam czemu. Pewnie ma sorcza, jak ma sorcza, to na
No właśnie.
I can manage someone like you. I fight for the lost, but mostly I just
Co ty mi tu zrobisz, kolego?
Nie spierdalasz.
I'll admit you helped.
Better Soup wins.
Prawda?
It's so loud.
Daj kanonka, daj kanonka!
Chodźcie tutaj, botlane.
Kurwa nie, dobry flash.
Dzięki.
<laughs> O, Kewra. Żyjesz?
Tak. Dobra, pa.
More.
Get Wi-Fi anywhere you go. Get triple kill epic anywhere you go. Chodź tu świnio, pisowska.
Don't get comfortable.
Znowu te kurwy w sensie.
I work alone. Don't let anyone leave.
Pojebane, ale nie straszne.
Pa, on gra drugie tempo.
All right, I'll admit you helped.
No co? Biznesmen z lekko styl trapka. Nie.
Dobry ult.
Pierwsze.
Nie, kurwa, Pike to idzie!
A co on ci chce zrobić? Ja mam heala.
On idzie do...
The Black
I'm going to Brazil.
is new.
Kościany harpun, widziałeś to?
Tak, widziałem to.
Zobacz Wi-Fi, gdziekolwiek jesteś. Disco.
Nieważne.
Nie może.
Przyjąłem do zrozumienia. Ty, chodź, Wilman.
Nie mam ulta. O, Z wchodzi.
Trust is a luxury no one can afford.
Właśnie wiem.
Kurwa, co ja tak mało tych kilek miałem jebany? O! A! A! O! Jest. Jak dla mnie work.
Czy ja wiem?
Teraz kurwa trudny wybór, bez słów.
Viego dostał shutdown na 700.
Walimy to.
Chodź tu.
Czekaj, tu był. Jestem daleko. Bo ja tam nie mam psa.
I will kill you.
Ty, ja mu zadaję taki nie najmniejszy damage, to ci powiem.
No ja wiem, właśnie tak się kurwa zdziwiłem to.
Chodź tu!
Ej, Zedzik tam idzie.
I work alone.
Wejdź na Zedzika.
Nie.
Forgiveness?
Dobra, idzie zadział. Twoja matko.
A, pierwszego killa chcę zrobić.
I got no use for someone like you.
O, przeżyłeś to.
Mhm.
Co?
No, Rel Momento, to jest taki
X,
You watch my back?
kloc.
D, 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 D. Od razu minęło.
O.
Forge your heart into something strong. Unbreakable.
Ale jest dobry, nie wiem, oni wszyscy wartują. Nic kurwa nie robił.
Kurwa, ale bomba.
That can always count on.
Kurwa, W miałem już prawie. Ja pierdolę.
Uuu, 11 piórek, byczku. A to nie ma bata. Na twojego bata nie ma bata.
No i ty się jeszcze zaraz wyleczysz na grąpie. No patrz, już masz fulla. No może nie fulla. Ale still. No pa, Ezreal ma dwa itemy, ty masz cztery. Nie, ona cię pinguje. Ona cię pinguje.
Serio?
Ta popka cię pinguje, kurwa. Nice can't end, kurwa, popka tank. Jebany.
Ona chce przegraną, to ja mogę zrobić za darmo.
Za ile? Za darmo?
Kolektora stworzy. Nie ma się o co bić, to się nie bijemy. Jeszcze tylko od was może.
Dobra, chodź kończymy.
Dobra.
A ty... O kurwa.
Didn't expect you to. Hey, I could learn to trust someone like you.
Nie, Mordekaiser. Nie, kurwa, robię wszystko. Za nich, jeszcze ona mnie spinguje, niewdzięczna szmata.
Nie wiem, nic nie mogę zrobić.
Dobra, wrócę do tego QSS-a. To jednak tak.
Focus Nexus, no mamy teamfighta. Focus Nexus, kurwa, masz 1500 HP. Focus Nexus. Czego ty nie rozumiesz, Wiman, kurwa. Debil.
Dobra, idealnie. Nie zmieniam już tego builda.
Nie no, teraz to musimy wygrać.
Nie ma opcji na przegranie.
Oni robią tego Nashora?
A czy ja serio widziałem, że Wilman miał 40 fragów?
Tak.
No ja mam tyle.
Tak.
Hurt me enough and I'll split your head open.
No, Wilman Gaming.
Ty 1700 złota mi przyszedł.
Ale ma do ciebie pretensje. Nie wiem czemu.
No, Poppy ma się pulda do mnie. Idę po Barona.
I'll twist Noxus until it snaps.
Barona.
Nie, Q ma jakiś UW, co to jest za nick?
To wymiata.
Skąd się pójdzie? Po co Drake w tej minucie? Są dwa
Nie wiem.
Jest XD, że my nie mamy solo, bo nasza Poppy wpierdala laszkę.
czwarte.
Co jak co, ale są może się tu przydać.
No nie wiem dlaczego.
My sigils are a reminder.
No, do mojego ulta na przykład.
Screw my sigils.
Albo do Kiśla ulta, która jak będzie.
No dobra, ale to jest... I tak ci starczy ult na ten fight, jak się odradzasz tą ult.
No.
Zresztą ta gra się kończy raczej. Idźcie szybko, puszujcie, póki Nexus.
Dobra, kończę.
No i fajno.
No.
Jezu. Oh.
To jest Miko napisze, że jest śmiecią.
Ezmi.
Cioty, cioty! Gram w jego i mam Mordekaisera w teamie. Nie no, Ksa jest
Ty, a ty wiesz, że to Z napisał, co nie?
Ej, weź Astreksiak zostaw, ja chcę zobaczyć czat.
Ja wiem, nie, Wiego napisał ten.
Dobra?
To?
Weź pokaż czat.
O.
O, wbiłeś Silvera.
Ło, ale animacja.
Wow, iPhone!
14 LP. 14 LP.
<laughs> Ja dostałem 16, no nieźle.
Nie ukrywam, że trochę
Zobacz, a nie, nie
Ja
report Poppy.
widać nic na czacie.
D plus dostałem.
Tepnę.
Dosyć damage.
Bo.
Ej, ja nie chcę nic sugerować, ale zadałem kurwa więcej niż Popka.
100 tysięcy.
No, 112 tysięcy, no nieźle.
Yep, you are toxic. You do not have.
Polish.
Ja bym się bał, bo jeszcze bana dostaniesz.
<laughs>
Left the nie. Nie.
Dobra, kurwa, jeszcze będą się to zmontować. Ja jebie.
Polish R.
Od razu mówię, sorka za to, że nie było tak długo. O kurwa, za głośno. Sorka, że nie było tak długo filmów, ale nie miałem zbytnio co nagrywać. Znaczy miałem, ale kurwa jakby nie potrafiłem się do tego zebrać, może w ten sposób. Jest no, godzina 2:43, jak to nagrywam. Pewnie 12-minutowy materiał, czy tam ilu minutowy, chyba 13-minutowy materiał z ligi was nie zaspokoi, ale no. Spróbuję to jakoś w najbliższym czasie odrobić, o ile będę miał w ogóle pomysł i chęć. No, a póki co musicie się tym zadowolić.